3, 2, 1, start!
Jesteśmy tutaj dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, bo to dla niej organizujemy od 8 lat ten bieg. Prawie 1000 uczestników na starcie. Dzięki uprzejmości Galerii Kazimierz po raz ósmy tutaj startujemy właśnie z bulwarów Wiślanych.
Do tego już odbyły się biegi dla dzieci, w których wzięło udział 150 dzieciaków w wieku od 4 do 8 lat.
Dzieci cierpią, a miło zrobić taki dobry gest.
No, można pomóc bardzo dobrze, bo jeżeli się pomaga, to lepiej na przykład sobie coś kupić i oddać na aukcję, niż to sobie zabierać.
To jest niesamowite i po prostu widok tych wszystkich ludzi, którzy są mega uśmiechnięci dzisiaj i radośni z tego dnia. Miałam wrażenie, że czasem jest więcej tych wolontariuszy niż nawet ludzi, którzy tutaj są. Jest niesamowite.
Ano daje słońce wszystkim biegnącym. Bardzo fajny pomysł. My jako grupa Rozbiegane Dobczyce już któryś raz z rzędu tutaj jesteśmy i pomagamy trochę w organizacji tego biegu. A ja dzisiaj jestem jako Erduś Słoneczko.
No chętnie wspomożemy też oczywiście dzieciaki. No i frajda dla każdego.
Jesteśmy z jednej grupki z miejscowości. No i tak spowodowało, żeśmy stwierdzili, że jeszcze wspomagając całą orkiestrę zbieramy się grupą. Warto, polecam, co roku.
Fantastyczna pogoda, rzesza ludzi, biegaczy, ale też rodzin. Mamy nadzieję, że będziemy cyklicznie dalej organizować to wydarzenie.
W poprzednim roku zebraliśmy około 30 tysięcy złotych podczas tego biegu. Mamy nadzieję, że w tym roku co najmniej taka sama kwota.